Hej, cześć! Dzisiaj przedstawię Wam kilka sposobów na French. Oczywiście pojawi się wersja klasyczna oraz troszeczkę bardziej szalona, także zapraszam do oglądania dalej. Najpierw pazurki pokrywam dwoma cienkimi warstwami Pink Pudding z Neona. Teraz na podkładce ja już mam przygotowane kolorki, a wcześniej to mam semi-arty i przygotujemy sobie po prostu różne kolory potrzebne nam do Frencha. Ja sobie położę tutaj ze dwie kropelki białej hybrydy. Niestety mam problem, bo skończył mi się semi-art biały, także muszę spróbować zrobić to za pomocą hybrydy. Tu mam bordowy taki semi-art. Teraz dodam sobie jeszcze troszeczkę tutaj białego i pomieszam to ładnie z tym semi-artem troszeczkę. I dodam jeszcze jedną kropelkę tej białej hybrydki po to, aby po prostu jeszcze rozbielić bardziej ten wcześniejszy kolorek. Mamy coś takiego. Tu jeszcze dołożę odrobinę semi-artu. Ok. I teraz przechodzimy już do malowania French. Pierwszy tutaj pazurek zrobimy standardowo biały. Także wyznaczam sobie trzy równe punkty. Hop. I teraz po prostu będę to łączyć ze sobą.
Teraz zrobimy sobie French, ale taki geometryczny, czyli również wyznaczam jakby 3 punkty, hop i hop, tylko że teraz po prostu będziemy robić takie jakby kwadraciki. Coś mi się utwardziło, nie zauważyłam tego wcześniej. Teraz przechodzimy już do naszego ostatniego pazurka i ten pazurek zaczniemy robić od najjaśniejszego koloru z naszej mieszanki, czyli tego takiego najjaśniejszego różu. I tutaj zrobimy sobie większą jakby część powierzchni tego Frencha. Zaczniemy mniej więcej tutaj. Teraz przejdziemy sobie do tej troszeczkę ciemniejszej mieszanki i aplikujemy ją troszeczkę niżej. I teraz aplikujemy już ostatni, najciemniejszy kolorek, czyli Semi Art Burgundy.
Teraz utwardzone i gotowe już pazurki utwardzamy topem. W moim przypadku top klasyczny, błyszczący. Dajcie mi koniecznie znać, czy jesteście fanami matowych paznokci, czy błyszczących, ponieważ ja cały czas używam topu błyszczącego i może ktoś wolałby, żebym zrobił jakieś matowe pazurki. Napiszcie mi na dole w komentarzu. Tak się prezentują gotowe już pazurki. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie, czy lubicie French i czy nosiłybyście. A ja dzisiaj dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Oczywiście zapraszam Was gorąco na mojego Instagrama, paznokciowamaniaczka, do którego link macie na dole w opisie. Trzymajcie się ciepło, cześć!